Przypomnijmy słowa Koheleta. 10 rozdział. Tego, kto mur rozwala, ukąsić może żmija. Kto wyłamuje kamienie z tego muru, czyli z granicy, demontuje granice, może się o nie skaleczyć. Ci ludzie byli bezgraniczni, opętani sobą. Okaleczeni, zranieni, ukąszeni przez szatana. I być może nawet nazywali to miłością. Choć taki układ to demoniczne i toksyczne uzależnienie. Zmieszanie uczuć, zmieszanie ciał, zmieszanie gatunków, nie wiadomo już co jest czym. Do tego stopnia, że Mateusz nawet nie wiedział, jak płciowo określić tych dwóch opętanych. Bóg, kiedy stwarzał świat, bracia i siostry, postawił wyraźne granice, mur, jakby kamienny mur przykazań. Dwa kamienie dał Mojżeszowi. Tu się zaczął mur. I to nawet dał przykazania światu nieożywionemu. Nawet przyroda szanuje granice. Na przykład planety szanują orbity. Nie jest tak, że Ziemia przeskakuje, bo jej się chce na planetę, na orbitę Marsa, bo byłaby katastrofa wtedy. I Bóg nie powiedział, istnieje tylko światło, ale oddzielił światło od ciemności. Jakby postawił mur pomiędzy światłem a ciemnością. Drugiego dnia stworzył noc i jak czytamy w Biblii, nie nazwał jej dobrem. Nie powiedział, że jest zła, ale nie nazwał jej dobrem. Więc po co stwarzał? Żeby była granica. Żeby stworzenie wiedziało, gdzie się kończy dzień. Owszem, powiedział, dzień jest dobry, ale stworzył noc i nie powiedział ani słowa. Chcę, żebyście wiedzieli dzisiaj jedną rzecz, że właściwością szatana jest znoszenie wszelkich granic, właściwością Boga wyznaczanie ich. Szatan chce, żeby uznawano go za kogoś, kto nie istnieje. To jest jego strategia, istnienie, które jest zaprzeczeniem swojego istnienia. Tak jak Bóg mówi, jestem, który jestem, tak szatan definiuje się w ten sposób, przez niedefinicję. Jestem, którego mnie nie ma. I wyrazem tego jest chociażby to, że zwiódł niektórych teologów do tego, żeby się zastanawiali, czy on jest, czy nie. Ja myślę, że nawet niektórych teologów kusi ku temu, aby przestali w ogóle w niego wierzyć. Bo morderca, w którego policja nie wierzy, jest bezkarny. Na tym polega na przykład jego działanie w płaszczyźnie seksualnej. Wmawia człowiekowi współczesnemu, że nie ma płci. Mężczyzna może być kobietą, kobieta może być mężczyzną, dziecko może być dorosłym, dojrzałym człowiekiem.
Proponuje nam zniesienie wszelkich granic płci, granic wieku, granic możliwości, granic dojrzałości, niedojrzałości. I to jest bardzo wyraźny odcień jego działania, którego obserwatorami jesteśmy w obecnych czasach, kiedy promuje się, powiem oczywiście w cudzysłowie, małżeństwa homoseksualne. Ale prowadzi się również dyskusję o tym, czy kazirodztwo jest czymś złym, czy nie. Bo jak się zniesie jedną granicę, od razu przesuwa się pole myślenia dalej. Jeśli już nie ma, <clears throat> jeśli małżeństwa heteroseksualne już nie są jedyną możliwością, to w takim razie następnym problemem co będzie? Kazirodztwa. Co będzie później? Poliandria, może poligamia? Już są takie artykuły w prasie. Że kto to wymyślił, że to jest złe? Przecież tak byłoby fajnie. Czyli dziecko będzie mówiło do trzech mężczyzn naraz tato w swojej rodzinie, albo do pięciu kobiet mamo w swojej rodzinie. I ktoś powie, a co w tym złego, nie? No właśnie, a co w tym dobrego? Wszystko jest dobre według tych, którzy stali się apostołami piekła. Jeśli jesteś mężczyzną, proponuje się tobie współżyć z mężczyzną jak z kobietą, odbyt potraktować jak genitalia. To jest zmieszanie, czy to jest normalne, czy to jest nienormalne? Czy to jest życie w granicach naznaczonych przez Boga? Może następna granica zostanie jeszcze dalej przesunięta. Może to będzie granica zoofilii. Ten gołąb się już czuje zaniepokojony. Albo może nie za długo dowiemy się, że w jakimś postępowym kraju Unii Europejskiej zażąda się ślubów z gorylami z Konga. Premier jednego z krajów europejskich proponuje wprowadzić równouprawnienie dla szympansów i ludzi. To jest rzeczywisty fakt. No, a może ze świniami będziemy się już niedługo żenić, albo może z kurami. Wyobrażasz sobie takiego narzeczonego, który wchodzi do czegoś w rodzaju urzędu stanu cywilnego z kurą pod pachą, a urzędnik z ramienia Unii Europejskiej obrączkuje narzeczonego i jego ptasią narzeczoną, która wesoło gdacze. Później całus prosto w dziuba, oczywiście bez języczka, bo trudno byłoby to <laughs> zrobić. I noc poślubna w kurniku, pełna pierza. Robisz co chcesz, mieszkasz z kim chcesz, mieszasz co chcesz. Koktajl. Cechą charakterystyczną zakuszenia złego ducha jest zmieszanie. Znosi on granicę między tym, co jest czyste duchowo, a tym, co jest duchowo skalane. Dzieci z probówki, starcy do strzykawki. Tak jak w działaniu alchemika. Wszystko staje się jakimś laboratorium. Tu już nie ma życia, nie ma ducha, są tylko sztuczne twory.
No i tak, dzięki działaniu lucyferycznego ducha ciemności ludzie dzisiaj więcej interesują się sklonowaną owcą Dolly niż barankiem Bożym. Ale zastanówmy się, czy ta sklonowana owca Dolly nie jest krewniaczką Frankensteina. Bo to jest mniej więcej w tej samej idei i w tym samym kierunku idzie zainteresowanie. My wiemy, jak się skończył Frankenstein. Ten film to proroctwo. Nie każda duchowość jest od Boga. Bóg, stwarzając świat, jak powiedziałem, oddzielał jedną rzeczywistość od drugiej. Szatan miesza. Wszystko wolno, nie ma żadnych granic, nie ma płci, nie ma granic moralności. Nie ma światła i ciemności. Dobro jest złem. Grzech jest cnotą. Przecież dzisiaj się wyśmiewa cnotę. Osoby dziewicze są wyśmiewane, napiętnowane, stygmatyzuje się je w środowisku. To już się przewróciło. Już osiągnął pewien sukces. Małżeństwo może być między dwoma mężczyznami czy kobietami. Dzieci nie muszą być niewinne. Najlepiej jakby jak najwcześniej rozpoczęły pewne rzeczy. Chrystus jest także Saibabą albo może Krishną. Kradzież jest zaletą, wykorzystywanie innych zaradnością życiową. Może zostanie dozwolona, jak powiedziałem, i poligamia, bo przecież i tak istnieje, a więc brak legalizacji poligamii jest tak naprawdę hipokryzją. To jest przecież takie działanie. Ludzie, nie bądźcie hipokrytami. Jesteście zboczeńcami, to uczyńcie zboczenie prawem. I wszystko będzie dobrze. Odwrócenie kota ogonem. Nie ma dla niego prawdy i nie ma dla niego kłamstwa. Wszystko jest jednocześnie prawdą i kłamstwem. Dlatego można siedzieć według niego w grzechach śmiertelnych i jednocześnie siedzieć w kościele. Wyszukiwać czakramy i przyjmować komunię świętą. Przyjaźnić się z sąsiadką, która wywołuje duchy, jest zawodową czarownicą, zajmującą się wróżeniem z dłoni na przykład, i przyjaźnić się z zakonnicą z Karmelu i jeździć na rekolekcje. Janine Chesajouet-Smirgel, francuski psychoanalityk, zwróciła uwagę w swojej pracy na dominujący przy relacji o stworzeniu, chodzi mi o stworzenie świata, Księgę Rodzaju, ten wątek rozdzielenia według gatunków. Świat stworzony przez Boga był rozdzielany i Wszechmogący ustanowił granice między rzeczywistościami. Granice, których nie można przekraczać, gdyż wszystko wraca wtedy do etapu przedstwórczego, czyli do otchłani, która jest chaosem. Księga Kapłańska, Powtórzonego Prawa bardzo dokładnie, szczegółowo podkreślały wszelkie granice między tym, co jest czyste i nieczyste.
Można nawet się znudzić, czytając te listy rzeczy, które są czyste i nieczyste. Ale to jest ważne. I wyliczają te księgi czasem te listy wydają się być bez ładu i składu, ale tak naprawdę one przebiegają przez różne poziomy naszego życia i dlatego są pozornie chaotyczne. I odwołam się jeszcze do jednego zapisu, do jednego hukim. Kobieta nie będzie nosiła ubioru mężczyzny, a mężczyzna ubioru kobiety, gdyż każdy, kto tak postępuje, obrzydły jest dla Pana Boga swego. Czyli nikt nie może znosić granic płci, nikt nie może myśleć, nie może się wmawiać, że jest kobietą, kiedy jest mężczyzną, albo wmawiać sobie, że jest mężczyzną, kiedy jest kobietą. Ale jest jeszcze głębsza myśl niż ostrzeżenie przed transwestytyzmem. Otóż w tym odróżnieniu gatunków nie widzimy żadnego mieszania się ich ze sobą, albo ujmując to jeszcze precyzyjniej, żadnej hybrydyzacji. Przykazanie nie będziesz obsiewał pola mieszanym ziarnem również przekłada się jako zakaz obsiewania ziarnem hybrydą. Dzisiaj żyjemy w świecie, w którym mamy na przykład żywność modyfikowaną w sposób genetycznie. Być może jest to bardzo dobre, ale ze Starym Testamentem się to kłóci, myślę, że również przesłaniem Pana Boga. Bo człowiek się uczy wtedy zupełnie innego myślenia. Może sobie pomyśleć, jestem stwórcą. Mogę robić co chcę. Mogę mieszać coś, co Pan Bóg rozdzielił. Czy jest to dobre? Zauważmy, że słowo hybryda pochodzi z greckiego hybris, co oznacza przemoc, nieumiarkowanie, nadużycie, niegodziwość, a nawet urąganie z kogoś. I dla Greków na przykład to słowo hybris było największym grzechem, takim jakimś okrucieństwem ludzkim. Hybris jest więc w istocie rzeczy pychą, buntem przeciw boskiemu działaniu, sprzeciwianiem się, które wprowadza chaos. Bo najpierw odwraca się prawo, a wszystko inne już później się wali. I tak jak mówi ta wspomniana przeze mnie psychiatra, jest to pierwszy krok na drodze prowadzącej do chaosu, podobnie jak film, który przewija się z największą szybkością do tyłu, na którym jest na przykład nagrany rozwój kwiatu. I wtedy kwiat cofa się do płatków, płatki się kurczą, zwijają, nikną, stają się na powrót nasieniem, nasienie również znika. Wszystko znika. Jeśli doprowadzimy przez pewne działania do tego, że przekroczymy prawo Boże, to staniemy się ofiarami tego, bo znikniemy po prostu, zmieszamy się. Przestaniemy czuć własną odrębność. Będziemy częściami, a nie całościami, a później już tylko fragmentami, a w końcu tylko atomami.
Brak prawa jest tożsamy z chaosem, czego potwierdzenie można znaleźć w pewnym Midrasz Raba, gdzie czytamy, że bez Tory, czyli bez Pisma Świętego, bez prawa Bożego, cały świat stałby się znowu bezkształtny, pusty, tak jak to mówi Biblia, tohu wawohu. Ta sama autorka cytuje Jean-Claude Frera, który badając sekty lucyferiańskie, natknął się na jedną z najwcześniejszych sekt lucyferiańskich działających w Orleanie. Na tajemnych spotkaniach, zgromadzeniach dochodziło oczywiście do seksualnych nadużyć, podczas których współżył ze sobą syn z matką, brat z siostrą, ojciec z córką, zwłaszcza jeśli była mniszką po ślubach. Czciciele Lucyfera łamali granice natury, to było średniowiecze, w której panuje boskie prawo. Orgie seksualne, zboczenia, wszelkie łamanie praw naturalnych mają w sobie za cel sprzeciwienie się Bogu. Wszystko w natchnieniu Lucyfera musi być odwrócone, zmieszane. Biblia czytana na wspak. Współżycie musi być analne, nie może być normalne. Świętość użyta w sposób skalany. Miłość musi być nienawiścią. Cierpienie musi być rozkoszą. A wieczność czym? Piekłem. Mamy więc inklinację do powrotu do świata pogańskiego w naszej cywilizacji, taką samą siłę, jaka deformowała świat, pogański świat, świat, który czcił Asztartę, Baala, Molocha, te straszne demoniczne bóstwa. I wiemy z historii, że te światy się zawaliły, że te cywilizacje znikły, bo stały się chaosem. Kiedy Jezus idzie w stronę Kananejczyków, zachodzi w ich okolice, to zwróćmy na to uwagę, w Ewangeliach jest dwie czy trzy takie sytuacje. Często spotyka tam samotne kobiety z opętanymi dziećmi, bez ojca, bez męża. Kiedy Elizeusz lub Eliasz zapędza się w tamte strony, jest ta sama sytuacja. Nie ma taty. To jest jeszcze jeden pomysł złego ducha. Rodzina bez ojca. Nie ma ojca. Gdzie matka jest zmuszona pełnić rolę i mężczyzny, i kobiety. A dziecko nie wie już, czy jest dzieckiem, czy jest mężem, czy jest ojcem. Mieszają się role. Ci z was, którzy mają doświadczenie psychologiczne, wiedzą, co to znaczy zamiana ról. Jakim to może być cierpieniem dla dziecka. Przypomnijmy też, że mieszkańcy Sodomy chcieli aniołów potraktować tak, jak mężczyzna może potraktować kobietę. A mieszkańcy Gibea nie pragnęli gwałtu kobiety nawet, tylko jej męża Lewity. Kanaan, o którym czytamy w Starym Testamencie, był światem po prostu zboczonym. Nie mniej niż nasz świat, może nawet bardziej. I ten świat zniknął.
Zobaczcie, coraz bardziej udogadnia się związki homoseksualne i coraz bardziej się utrudnia związki heteroseksualne. Wprowadza się, prawie proponuje się rozwody, ułatwia się te sprawy, natomiast na siłę się promuje związki hybrydalne z punktu widzenia Biblii. Co to jest? Kto tutaj działa, nie? Żadne siły polityczne, czy może jakieś finansowe. Nie, to jest Lucyfer. To jest jego pomysł. I do czego to wszystko prowadzi? Takie życie, wiecie, kiedy człowiek się wycofuje z powołania Bożego, kiedy już nie ma kontaktu z prawem Bożym, kiedy wszelkie granice są zawieszone. To jest życie, które cofa się do postaci biologicznej komórki, żyjącej bez celu i sensu, a tylko dla tymczasowego podrażnienia nerwów w okolicach wiadomych. To jest życie pierwotniaków, życie ameby. To jest cofnięcie się, to jest regres. Jeszcze jeden obraz chcę wam pokazać. Księga Rodzaju również. Jakub, protoplasta Izraela, ucieka z domu. Dom był, powiedzmy, toksyczny. Był pominiętym dzieckiem. Kradnie swojemu ojcu błogosławieństwo, które było przeznaczone dla pierwszego syna, dla Ezawa. Ma poczucie winy, ale z drugiej strony wiedział, że zrobił dobrze. Jest w pewnych sprzecznościach. Ma zmieszane uczucia. Ucieka w jakieś tajemnicze miejsce, które nawet nie zostało nazwane w Biblii, co oczywiście wyraża jego stan duchowy, że on nie potrafi siebie określić, nie wie, kim jest i nie wie, co się z nim dzieje. Znalazł się nagle w ciemnościach. Biblia sugeruje, że słońce w nienormalny sposób nagle zaszło za horyzont i obłożył swoje ciało kamieniami, tworząc mur. Z lęku przed zwierzętami. Ale gdy określił swoje ciało, otaczając je kamienną granicą, wybudował Gadara, wybudował mur, granicę. Czyli zdefiniował siebie. Określił siebie, kim jest. I nagle co się dzieje? Biblia mówi, że w tym samym momencie, kiedy on to określił siebie samego, wyznaczył granice swojemu istnieniu, otworzyło się bezgranicznie niebo. To nie chodzi o ograniczanie swoich możliwości, tylko o zdefiniowanie siebie. Wtedy niebo nagle się otwiera. Kiedy ja nie wiem, kim jestem, nie wiem, gdzie są moje granice, nie wiem, co ze sobą zrobić, nie wiem, jak mam na imię, nie wiem, jaką rolę odgrywam w rodzinie czy poza rodziną, w społeczeństwie, nie mam tożsamości i nawet jeszcze nie wiem, czy jestem mężczyzną czy kobietą, to jakim cudem mi się niebo otworzy? Może znajdę się wtedy tam, gdzie ci dwaj opętani, w grobach. Ale niebo nie.
Niebo się otwiera, gdy wyznaczamy granice swego istnienia. Po prostu się określamy. Stało się to, gdy uprzednio oderwał się od rodziny. To też jest ważne. Czy nie jest tak, że w większości programów leczenia współuzależnionych ludzi oderwanie i samookreślenie, czyli wyznaczenie granic, jest jednym z pierwszych warunków, pierwszych kroków do uwolnienia, by zacząć żyć własnym życiem, zacząć odczuwać zdrowe uczucia, zacząć rozwiązywać własne problemy? Czyli najpierw trzeba oderwać się od przedmiotu naszej obsesji, z którą jesteśmy złączeni w symbiotyczny sposób, jak bracia syjamscy, nie wiedząc już, kto jest, czym i czy, z czym ja jestem tutaj związany, gdzie się kończą moje granice, a gdzie się zaczynają. Oderwanie. Czyli naznaczenie granic pozwala człowiekowi uwolnić się od nadmiernego przywiązania, najczęściej z którym jesteśmy beznadziejnie uwikłani. Kim jest uzależniony? Człowiekiem bez granic, który nie potrafi zatrzymać się w dążeniu do kogoś lub do czegoś, ponieważ obsesyjnie o tym myśli, zamartwia się, nadtroskliwie się tym zajmuje, tracąc kontakt z samym sobą, albo odwrotnie, pozwala, żeby ktoś nim manipulował, nim się zajmował nadtroskliwie. To też jest to samo. Nie ma granic. Ludzie potrafią być opętani myśleniem o drugim człowieku, doprowadzając się do postaci wraku istnienia. To jak widzieliśmy to w Gadarze z tymi dwoma opętanymi. To już były grobowce żywe. To były noc żywych trupów, po prostu zombie. I dlaczego? Bo nie było granic. Nie żyją ludzie swoim życiem, tylko życiem innych. Odczuwają przymus zajmowania się kimś lub czymś, albo nie umiejąc się obronić, postawić granic przed tym, że ktoś wchodzi w ich życie, ktoś się pakuje w ich istnienie, nie potrafią nic zrobić. Mieszają się im granice czyjegoś istnienia z granicami swojego istnienia. Miłość przeżywają jako osaczenie albo osaczanie, troskę o kogoś jako zaborczą zazdrość, wspomaganie kogoś staje się kontrolą nad kimś, poświęcenie zatraceniem. A te słowa to są różne, tylko podobne są, ale to są różne słowa. Mają granice swoje treściowe. Dopiero wtedy, gdy się odrywają od takich postaw i od tych obiektów zależności, kiedy po prostu człowiek wyznacza sobie granice, może zobaczyć to, co Jakub. To jest bardzo ważne. Otwarte niebo. Zobaczyć perspektywę metafizyczną w swoim życiu. Inaczej widzę tylko biologię.
Bracia i siostry, wszyscy powinniśmy żyć w granicach, jakie Bóg nam wyznaczył, bo to jest warunek szczęścia, bo wtedy człowiek wie, kim jest. Życie bez granic jest chaosem. Mam nadzieję, że w dzisiejszym dniu, w którym dokonałem pewnego prologu, może nieprzyjemnego i niezwiązanego wprost z tematem rekolekcji, ale jest jakieś tło nakreślone, że wszyscy zrozumieliśmy, co to jest drzewo poznania dobrego i złego. Jest to po prostu wariant rozwoju życia zmieszanego. O to chodziło w Księdze Rodzaju. Jeśli tego źródła nie zrozumiemy, tego, co jest pierwotne w naszej egzystencji, to my nie zrozumiemy, co zrobił Chrystus na krzyżu. Wariant rozwoju zmieszanego, zniesienie wszelkich granic. Zło staje się dobrem, dziecko partnerem seksualnym, tyran staje się dobroczyńcą. To, co jest wbrew naturze, postępem, ale postępem czy podstępem. Jezus mówi jeszcze raz, przypomnę, czy może dobre drzewo rodzić złe owoce? Ktoś powie tak, no to w takim razie dlaczego Pan Bóg zasadził takie drzewo w raju? W ogóle tam nie było, raj to nie była oranżeria, to nie był ogród botaniczny. To są symbole pewne. Tu chodzi o możliwość. To mnóstwo drzew w raju to jest mnóstwo możliwości rozwoju dla człowieka. To nie tylko drzewa genealogiczne poszczególnych rodzin, to są po prostu możliwości. Było milion możliwości rozwoju dla nas. Wybraliśmy najfatalniejszy. Chociaż był najmniej prawdopodobny, że wybierzemy. Spróbujmy odczytać dobrze ukrytą informację, odkodować symbol. Drzewo raju, wariant rozwoju człowieka, wariant twojego rozwoju. Czy chcesz, żeby ten twój rozwój był drzewem zmieszanym, hybrydalnym, złym i dobrym? Bóg ostrzega człowieka, by nie mieszał dobra ze złem. I to wyraża właśnie symbol drzewa poznania złego i dobrego. Ostrzega również ciebie i mnie i wzywa nas do tego, byśmy dokonali pewnego rozliczenia. Przyjrzenia się swojemu drzewu, drzewu sumienia. Byśmy przyjrzeli się temu wszystkiemu, co na tym drzewie jest. Czy nie wszczepiłem owoce zła w swoje dobre drzewo? Jeśli tak, to trzeba je znaleźć, wyszukać, odkryć i dokonać czego? Oderwania. Powiesz, a jak już to uczynię i odnajdę w swym sumieniu wszelkie nasiona złych myśli, wszelkie złe owoce czynów, wszelkie trujące liście uczuć, korzenie przyzwyczajeń i zależności, ten cały istny gąszcz poplątanego wnętrza. Co wtedy? Jak je oderwać?
Tu wracam do słowa tak niemodnego. Pokuta. Ale jak pokutować? W jakikolwiek sposób człowiek może dokonywać pokuty, byleby miał ten motyw, tą intencję oderwania się, oczyszczania swojego drzewa ze wszystkiego, co jest chore, co jest złe. I o tym chciałbym mówić już w następnych dniach i z szczerym sercem Was wszystkich zapraszam na jutrzejszy dzień. Dziękuję Wam za uwagę.